Witam na kolejnych zajęciach plastycznych z Dzierżoniowskiego Ośrodka Kultury. Dzisiaj będziemy malować, kleić, komponować drzewa, jesienne drzewa za pomocą różnych technik. I dzisiaj to będzie technika tak zwanego stemplowania i do tego możemy wykorzystać różne materiały. Ja wykonując ćwiczenia pokażę, co można wykorzystać w domu. Ja mam tutaj takie gąbeczki, to kupuje się w sklepach z przyborami papierniczymi. Jeżeli nie macie takich gąbeczek, można wykorzystać korek od butelki, jeżeli macie w domu. Można wykorzystać na przykład drobne kółeczka, na przykład można drugim końcem pędzla, że można mniejsze, prawda, te punkciki, elementy robić nawet tą końcówką pędzla. A już w ogóle, na przykład jeżeli nie macie, to mama może przekroić wam, nie wiem, marchewkę, pietruszkę, żeby był kształt okrągły, albo w ogóle zrobić stempel z ziemniaka, wyciąć trójkąt, kwadracik. I, i również jeszcze można wykorzystać do tej techniki zwykłe takie patyczki do czyszczenia uszu, z których robimy sobie taki, taki przyrząd, że gumeczką łączymy sobie kilka takich, prawda, tych patyczków i zaraz pokażę, jak my będziemy wykorzystywać właśnie to drzewo, które tu mamy. To jest właśnie zrobione tą, tym narzędziem wykonanym z patyczków do czyszczenia uszu. I teraz pokażę, jak robimy taką pracę, którą przed chwilą pokazałam. Jeżeli sami nie, będzie, nie będziecie potrafili wykonać na przykład takiego szkieletu drzewa, czyli narysować sobie pień z, z gałęziami, konarami, to młodsze dzieci mogą poprosić mamę, żeby wam narysowała. No ja to zrobię ołówkiem, na przykład robimy sobie taki konar drzewa, rysujemy sobie pień drzewa, rysujemy sobie gałęzie. O, starsze dzieci mogą od razu robić to pędzelkiem, tak jak ja na zajęciach pokazywałam, że nie musimy sobie... O, i tu mamy drzewo. I teraz musimy sobie ten pień drzewa namalować. I też jeszcze jedna sprawa, żebyście nie mieszali, nie używali farb biorąc bezpośrednio ze słoiczków. Ale jeżeli są farby rzadkie na przykład i mamy dużo pędzli, to możemy za każdym razem możemy to robić. A jeżeli nie, to proszę sobie nałożyć, nie, jeżeli nie macie palety, to można wziąć talerzyk taki nie z kompletu, który mama ma w domu, bo później można to umyć. I nabieramy sobie, zobaczcie, czystym Pędzlem, jeżeli mamy już zabrudzony i nie macie dużo pędzli, to proszę sobie to wykonać końcówką pędzla. I uwaga, i tu sobie te kolory nakładamy i będziemy mieszać. I teraz sobie malujemy. To na... Zobaczcie, wcale nie musi to być tak dokładnie, jeżeli nawet Wam się te gałęzie nie zamalują równo, to, to nie szkodzi. Pamiętajcie, żeby nie zaczynać nigdy i nie kończyć malowania, czy w ogóle jakiejkolwiek techniki pracy, jeżeli to jest jakiś pojedynczy żeby model, żeby nie zaczynać na krawędziach kartki. Zawsze zostawiamy trochę miejsca. O, i widzicie, tu nam to drzewo takie wyszło, to nawet bardzo dobrze, jeżeli on ten pień drzewa nie jest taki jednakowy, bo kora drzewa, no młodsze dzieci mogą zamalować jednym kolorem, bo może im to będzie łatwiej, natomiast starsze mogą się już tutaj pokusić właśnie, że takie wychodzą nam cieniowania. Czyli nie jest to jeden kolor, tylko przechodzi jeden w drugi, bo w sumie kora drzew tak, taka jest, że nie ma jednakowej na wszystkich jej wysokościach, długościach. I uwaga, mamy już tak zrobiony yy, pień drzewa i teraz co robimy? Yy, bierzemy sobie te patyczki do uszu, związać gumeczką. Na pewno ta gumka recepturka w każdym domu się znajdzie. Najlepiej, a jeżeli nie, to nawet można jakąś, nie wiem, nitką, czymkolwiek owinąć. I uwaga, wiemy, że drzewo jesienne ma różne kolory liści. Więc uwaga, zaczynamy. Ja y, oczywiście możecie sobie nałożyć, jeżeli macie rzad-, g-, bardzo y, gęste farby, y, to, to proszę sobie nałożyć jednak na paletę. Ja mam te farby takie już, widzicie, płynne, więc moczę sobie i uwaga. I teraz robię sobie, zobaczcie, coś takiego. I popatrzcie, wychodzą nam takie... O, i tu jeszcze jak mocniej przycisnę, zobaczcie, że nam się te kolory łączą. Tu nawet gdzieniegdzie można zrobić, że nam spadły liście pod drzewem, więc żeby to nie było. I teraz uwaga, jesienne liście to są oczywiście cała gama barw. I na przykład mieszamy sobie, zobaczcie, robimy teraz plamki. Widzicie, że to jest o tyle łatwiejsze, że zobaczcie, mamy tych plamek dużo, bo można robić to pędzelkiem, ale wtedy byśmy musieli dużo się tak nakropkować, nadziubać, a tutaj zobaczcie, i im więcej sobie tutaj za, y, połączycie tych patyczków, to tym będziecie mieli więcej, prawda, tych kropek jednocześnie. I na przykład teraz jakie jeszcze możemy? Żółte sobie tutaj zrobimy plamy. O, widzicie, im farba gęściejsza, tym te kolory I tutaj się nie bać, nakładamy, bo korona drzewa nigdy nie jest taka jednakowa. Drzewa się, liście te jesienne różnie się tam nam układają. I tu popatrzcie, możemy sobie nakładać te kolory bez obawy, że one nam się zmieszają, bo one się mają zmieszać i o to chodzi. Zobaczcie, o, nawet jak nam takie wyjdą grubsze plamy, to, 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 to nie ma znaczenia, bo na drzewie tak jest, że w jednym miejscu nieraz jest tych liści dużo więcej, a w drugim jest mniej. Tu możemy trochę zabrać tej farby, tu gdzieś sobie dziubnąć. O, może być nawet tak, że tych czerwonych będzie z jednej strony drzewa więcej. I tu gdzieś te listki na przykład też jeszcze mogą spadać, o, że gdzieś tak. O. I tu mamy już gotowe takie jesienne drzewo, zobaczcie, wykonane właśnie taką niekonwencjonalną techniką, czyli nie używaliśmy pędzla, a materiałów, które macie dostępne, mamy mają w domu. To jest jedno. Teraz na przykład możemy wykonać stemplowanie taką, tak jak tutaj mam na przykład o takie tematy, tu mam takie kiście winogron, tu mam jabłuszko kolorowe i zaraz pokażę, jak zrobić tutaj. Tu widzicie, mamy takie plamy większe. Więc ja używam, tu nam się odbiła kartka, więc sobie odwrócę. Używam właśnie tych moich gąbeczek, ale ja jak już powiedziałam, jeżeli nie macie takich gąbeczek, to można użyć korka, yy, jakiegokolwiek innego jeszcze elementu, który macie. Nieraz tam może jakiś klocek jest, jakiś, nie wiem, yy, może być to o, nawet na przykład jak jest gumka, jak jeżeli mamy okrągłą gumkę, możemy też to wykorzystać. Ja pokażę właśnie, jak robimy yy, takie na przykład jabłuszko, czy może gruszkę tym razem zrobię. Więc tutaj starsze dzieci sobie może z tym poradzą, młodszym mama pomoże. I na przykład rysujemy sobie gruszkę. I już mamy tutaj taki kształt zrobiony. I teraz uwaga, gruszka, wiadomo, gruszki w większości to są takie zielonkawo-żółte, prawda? Niektóre mają taki rumieniec. Więc uwaga, więc wykorzystuję, umoczyć sobie tą gąbkę, czy macie korek, tylko nie za dużo, bo tutaj w tym wypadku musi być, weźmiemy sobie dwa odcienie zieleni i uwaga, i będziemy sobie, o widzicie, jest za dużo wody, to wtedy nam ten, tutaj tak starajcie się, żeby zrobić te plamki, żeby przykryć te, ten kontur ołówka. I tutaj nie szkodzi, nawet jak nam tak się tak nieregularnie, zobaczcie, odbije, to nawet jest dobrze, bo wtedy to jest takie naturalne. Nie musi to być tak idealnie równo. O, możecie sobie do, dowolnie stemplować. Tu się odbija, widzicie, równo. I teraz uwaga, zrobimy sobie teraz żółtawy kolor.
Bo gruszka, o, z jednej strony jest, o, możecie sobie, no widzicie, tu nam nawet kolor przebił, ale nieraz gruszki mają takie też różne kolory, to nie musicie, nie musicie się tutaj obawiać, jeżeli jest tam jakiś kolor przebija. Tu gdzieś sobie też te plamy możemy żółte między to zielone, o widzicie, jak tam gdzieś nam zostało element. I tu na przykład jeszcze gdzieniegdzie sobie zrobimy czerwone, bo może być też, o. I tu zobaczcie, jeżeli damy mniej tej farby, to wychodzi nam takie nawet ciekawsza ta, ta faktura. I tu uwaga, młodsze dzieci też na pewno sobie z tym poradzą, że sobie teraz na, u góry namalujemy tego zielonego listka. O, i zrobimy sobie, widzicie tutaj nawet jak nam te kolory się łączą, to nawet jeszcze to lepiej wygląda. Nie musimy tutaj się tutaj w takie szczególiki. Maluchy to wiadomo, najmłodsza grupa to będzie malowała płaskim kolorem i to nie szkodzi, może być. O, i tu mamy ten nasz ogonek. O, i już mamy gotowy, yy, gotowy owoc, czyli mamy tą naszą gruszeczkę wykonaną właśnie techniką stemplowania i tu mamy takie regularne, większe plamy wykonane gąbką, ale tak jak już powiedziałam, możemy wykorzystać, robić korkiem, że maczamy też korek, zobaczcie, w farbie i to samo też nam się odbije. O. Można sobie go równo tu przyciąć, żeby on dawał takie regularne kształty. To wtedy młodsze dzieci poproszą rodziców, żeby same nie posługiwały się nożem, że można wykonać. I tak mamy wykonaną kolejną pracę metodą stemplowania.